Cześć, no jest już dosyć późno podczas kompletowania mojego filmu poprzedniego. Chciałbym Wam pokazać yy, taką moją poprzednią naprawę. Zamiast wyrzucać po kilku, po kilku użyciach ten pendrive, gdzie to przejściówka z karty microSD na złącze U S B, po kilku użyciach yy, po prostu się zepsuła. No. Przez długi czas leżała u mnie gdzieś tam na półce. W końcu postanowiłem ją naprawić, zamiast wyrzucać. Może nie róbmy góry śmieci, tylko spróbujmy naprawić coś, co jest jeszcze praktycznie dobre. No, co się z niej stało? Rozebrać jest to bardzo proste. Oczywiście wyjmujemy kartę. Ja tu chcę pokazać to dobrze. Wyciągamy tą naszą kartę. Przestało ją wykrywać. Jest. O, to jest nasza karta microSD. Jak go rozbieramy? Tu z tyłu, nie wiem, czy będzie to dobrze widać, są takie dwie, dwa otworki i ząbki. Należy je nacisnąć. Tu mam taką pincetę. Naciskamy na otworki, te ząbki. No, tutaj wziąłem sobie taki od smyczy, sznureczek, końcówkę. Naciskamy i wyjmujemy. O, widać? To, to nie było bardzo trudne. Może ja pokażę jeszcze raz bliżej kamery. Proszę, to tak wygląda. Tu są te ząbki. O, wysuwamy. Co tutaj mamy? Jest mini płytka. Wyjmujemy ją. Trzeba troszkę podważyć. Wrzuciłem kilka zdjęć na Google, na Google'ach. Z tego będzie to widać dosyć dokładnie. Trzeba ją tutaj wyłuskać. No, wychodź, wychodź, wychodź. Wtedy, kiedy chcemy, to jest to trudne, a o właśnie. Wyszła. Jak to wygląda? No, kiedy otworzyłem to pierwszy raz, kiedy mi się to zepsuło, zauważyłem, że jest bardzo zaśniedziała. Trzeba ją przede wszystkim wyczyścić, no, jakimś spirytusem, watką czy ręcznikiem papierowym osuszyć lekko. Teraz się ładnie błyszczy, wcześniej była praktycznie spatynowiała cała. Po kilku użyciach, niby bardzo niby nowy sprzęt.
Wygląda to mniej więcej tak. Teraz się ładnie błyszczy. Co się stało? No, na początku nie było widać tak mm, ewidentnie, że jest coś nie, nie w porządku z lutowaniem. Okazało się, że ta mała tutaj yy, mm, błyszcząca się, błyszczący się cylinderek jest rezonatorem kwarcowym. Yy, po krótkiej chwili zauważyłem, że jest troszkę za luźny. No, okazało się, że był źle przylutowany i bardzo szybko po prostu się oderwał. Mimo tego, że nie, on, nie był on rozbierany i tak dalej. Co trzeba było zrobić? Są tylko dwie końcówki do przylutowania. To będzie widać na moich zdjęciach, na goglach. No oczywiście poprawiłem jeszcze tutaj lutowanie tych styków do karty, które tutaj wystają. O, takie paski. No oczywiście tutaj jest gniazdo U S B z tej strony. To te cztery duże. O, tak to wygląda. W sumie miałem to wyrzucić już do kosza, stworzyłbym kolejny śmieć. Umieszczę to w dziale mm, ekologia, ze względu na to, że yy, dużo się o tym mówi, a mało się to robi. Ludzie tworzą tony śmieci, kupują coś nowego, wyrzucają całkiem użyteczne jeszcze przedmioty czy urządzenia, zwłaszcza elektroniczne, które może by jeszcze komuś posłużyły mimo wszystko. Taką, tak przynajmniej mi się wydaje. Kiedyś nie było to takie ewidentne, że trzeba coś wyrzucić. Stare telewizory były wielokrotnie naprawiane. Teraz, gdyby nam się zepsuł, pewnie wylądowałby w koszu. Kiedyś udawało się to jeszcze latami serwisować. Może serwis nie jest aż tak opłacalny teraz. Te telewizory nie są aż takie drogie, czy radia są bardzo powszechne. No, według mnie producent zaciera ręce, my wydajemy pieniądze, ale nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, że y, takie coś bardzo prostego, co możemy samemu sobie naprawić, zrobić, ląduje na wielkiej stercie śmieci, a potem wszyscy narzekają, że jest drogi wywóz, droga utylizacja. No, Ktoś powie, dobrze, ja jestem ekologiczny, wyrzucam papier do kosza, yy, butelkę do kosza, czy cokolwiek innego. Wiele materiałów takich, które dałoby się odzyskać, nie wiem, puszki, butelki, szkło, ląduje po prostu na stercie. Jaki tego morał? No, jak na razie jeszcze tych śmieci, te śmieci nie wywalają się do miast czy do miejscowości, no ale zalegają już bardzo duże powierzchnie terenów jakichś nieużywanych. Nie jest to ani dobre dla środowiska, ani dla człowieka. Myślę, że chciałbym Was właśnie na to uczulić. To nie jest serwis, ja nie pokazuję tutaj serwisu czegokolwiek, czy chwalę się, że coś potrafię, bo to mógłby zrobić każdy. To wystarczy tylko odrobina dobrych, dobrej woli. Poza tym, no, przede wszystkim uczulam tutaj na tą ekologię, że to byłby śmieć, a nie jest. No, łatwo to sprawdzić. No, tutaj są słuchawki, które przed chwilą naprawiałem. Już działają. Jak to sprawdzić? No, on wcześniej nie działał, a teraz może sprawdźmy, czy się... O! Już widzę, widzimy, że jest wykrywany. Tutaj mam wyłączone akurat autouruchomienie, ale już mamy, o. To jest ten nasz pendrive, z którego instalowałem Linuxa w poprzednich wersjach, w poprzednich filmach. No jeszcze coś w koszu. Wyjmujemy i nasz pendrive znika. Odświeżymy. O, już zniknął. Jest. Bardzo proste. Dzięki za uwagę.